Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym makijażowym odcinku. Za chwilę wychodzę, więc muszę sobie zrobić makijaż i stwierdziłam, że pokażę Wam kilka nowości, które ostatnio upolowałam w drogerii DM stacjonarnie, bo ta drogeria otworzyła się jakiś czas temu właśnie we Wrocławiu. Przejeżdżałam obok i po prostu nie mogłam nie zajść. Kupiłam sporo pielęgnacji, kupiłam też kilka rzeczy z kolorówki, żeby sobie przetestować, zobaczyć w ogóle co w trawie piszczy, jakie te kosmetyki są jakości. Oczywiście znajdziemy tam marki, które są dostępne również w innych drogeriach, ale są też takie, których nie dostaniemy nigdzie indziej. Więc mam kolejną neutralną, chłodną paletę do oczu Catrice. Ona kosztowała około 20 kilku złotych, nie pamiętam teraz dokładnie, ale sprawdzę, na pewno link znajdziecie w opisie tego filmu, więc jeżeli coś Was dzisiaj zainteresuje, śmiało rozwijajcie opis. Mam również różorozświetlacz albo cień do powiek, nie wiem jeszcze co z tego wyjdzie. Błyszczący cień z Glam Shopu, ponieważ Glam Shop jest dostępny właśnie w drogeriach DM stacjonarnie, jak i online. Można sobie, wiecie, podotykać, jeżeli ta drogeria jest gdzieś w pobliżu waszego miejsca zamieszkania. Nie ma tych drogerii dużo właśnie w Polsce. No ale we Wrocławiu jest. Korektor pod oczy, tusz do rzęs. Sama jestem ciekawa, co mi uda się dzisiaj zmalować tymi kosmetykami. Jeżeli Wy również jesteście ciekawi, macie ochotę spędzić ze mną trochę czasu, serdecznie zapraszam. Zaczynamy. Dobra, jedziemy z makijażem i oczywiście zacznę od palety cieni Catrice. Mamy tutaj 8 cieni matowych i jeden tutaj jest błyszczącym cieniem, takim dość metalicznym, o chłodnym wykończeniu. One są naprawdę nieźle napigmentowane i w konsystencji bardzo masełkowe. Zacznę od matowego beżu. To jest taki ładny śmietankowy odcień. Na jedno oko nałożyłam bardziej puchatym pędzelkiem, gdzie ten pigment trochę mocniej się rozłożył, a na drugie postaram się zaaplikować troszeczkę bardziej zbitym pędzlem. Zobaczymy, na ile ta pigmentacja się wzmocni. Ok, jest troszeczkę bardziej widoczny, trochę bardziej intensywny. Ładnie się rozciera, ładnie się zaaplikował, ale to jest po prostu matowy beż. Fajnie, że w ogóle jest w tej palecie, bo nie zawsze znajdziemy w neutralnych paletach tak idealny odcień właśnie matowego beżu czy śmietankowego odcienia. A ja lubię w początkowych fazach makijażu korzystać właśnie z tych odcieni, które ułatwiają mi później nakładanie kolejnych ciemnych cieni. Teraz wybieram odcień pośredni. To jest delikatny beż z lekką poświatą fioletu. Mam nadzieję, że nie będzie za jasny. Nie, nie będzie za jasny. Będzie bardzo widoczny.
No powiem Wam, że nie spodziewałam się takiej intensywności tego cienia. Przepięknie się zaaplikował. Ale ja to już widziałam po swatchach, że one naprawdę są jedwabiście miękkie. Super, to była naprawdę czysta przyjemność. Chociaż ten cień w opakowaniu wydaje się być takim, no nieciekawym kolorem, takim, który może być niewidoczny. Oczywiście strzepuję nadmiar. Ale tutaj się ciekawe rzeczy dzieją. No, Catrice, zaskakujesz. Wyciągam sobie do góry, jednocześnie unosząc trochę powiekę. Wymiatam ten kolor do zewnątrz. I tak to wygląda na ten moment. Trwało to 2 minuty, aplikacja tych dwóch odcieni. Super łatwa praca, czysta przyjemność, naprawdę. One są niesamowite, te cienie. Ale poczekajmy, bo na razie zaaplikowałam tylko dwa odcienie. Przy takiej pigmentacji konieczne jest otrzypanie nadmiaru z pędzelka, ponieważ wszystko może Wam się osypać. Szczególnie jeżeli właśnie pracujecie kuleczką, a nie płaskim pędzelkiem. I wybrałam odcień takiego kakao, który trochę bardziej wpada w ciepłe odcienie, ponieważ jeszcze tutaj mamy taki ciemniejszy, ale on już jest dość mocno wpadający w bordo. Na pędzlu mam naprawdę minimalną ilość, a te cienie przepięknie pracują. Widzicie? Nie otrzepałam teraz pędzelka i trochę mi się osypało. No taka jest ich cecha, coś za coś. Ale to było jedno zanurzenie w palecie. I ten krok mam ogarnięty.
I teraz nakładam odcień odrobinę bardziej bordowy, ten, który Wam przed chwilą pokazałam, ale okazało się, że jest tak mocno kryjący, że nie widać brązu, który nałożyłam przed chwilą.
Nie przejmuję się tym, że tutaj nie mam roztartych granic, to i tak przykryję błysk. Skupiam się tylko na dokładnym roztarciu górnych krawędzi i robię to czystym pędzelkiem.
I czas na turbopigment złotówka z Glam Shopu. Pierwsze macanko okazało się być bardzo obiecujące. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na powiece.
Ale słyszałam też, że turbopigmenty potrafią się osypywać w trakcie dnia, że te drobinki brokatu możemy później znaleźć na policzkach, więc nie chciałabym ryzykować i nałożę bazę z Nyxa pod błyski. Z bazami pod cienie to też jest taka historia, że lepiej nałożyć mniej niż więcej, bo jeżeli nałożymy zbyt dużo, możemy uzyskać efekt skorupy na powiece. No, naprawdę pięknie. On jest podobny, bardzo podobny do tego błysku z ostatniego filmu z Ibry, tylko właśnie w ciepłym odcieniu. Więc będę miała teraz super duet. Piękna złotóweczka. Piękna. Oczywiście zrobiłam sobie trochę bałaganu na dolnej powiece, ale to moja wina. Po prostu jestem zbyt blisko kamery i nie do końca widzę, co robię. Wracam teraz do pędzelka, którym nakładałam ciemny cień i połączę sobie tutaj w zewnętrznym kąciku błysk i mat. Już nie nakładam cienia. I jednak różni się ten cień od błysku Eweski i Ibry, bo ten jest trochę bardziej brokatowy. Widzę właśnie te opiłki błyszczące, które gdzieś mi tutaj latają. O, rzeczywiście, no, trochę się tutaj te drobinki poosadzały. I nałożę podkład Yves Saint Laurent All Hours, ponieważ dzisiaj czeka mnie naprawdę bardzo długi dzień. Chciałabym mieć pewność, że mój makijaż przetrwa razem ze mną. Zapomniałam, jaki on jest jasny. Ale okej, za chwilę to sobie przyciemnię. I ostatnio zaczęłam kontur nakładać bardziej pionowo. I tym sposobem staram się troszeczkę bardziej wysmuklić twarz. To znaczy w dalszym ciągu jest to pod kością policzkową, ale nie robię tego na półokrągło, tylko właśnie tak bardziej na ukos.
No dobrze, udało mi się trochę przyciemnić podkład. Nałożyłam też olejek do ust z Nyxa, żeby trochę je nawilżyć. No i teraz właśnie straszą moje zasinienia pod oczami. Mam nowy korektor Trend It Up, czyli marka dostępna tylko chyba w DM-ie w odcieniu 008. Jestem w ogóle fanką tanich korektorów, ponieważ uważam, że nie musimy wydawać fortuny, żeby znaleźć fajny produkt. I dowiodła o tym marka Bell, marka Lovely, Catrice. Między 10 a 20 zł jesteśmy w stanie naprawdę znaleźć fajny kosmetyk. Mówię o tym dlatego, ponieważ ja używam bardzo dużej ilości korektorów. One mi się szybko zużywają i no nie chcę po prostu wydawać na te produkty zbyt dużych kwot, ponieważ musiałabym to robić bardzo często. I ten korektor kosztował no właśnie około 10-15 zł. Odcień tego korektora mogę zaliczyć do ciepłych kolorów. On ma w sobie trochę żółtej pigmentacji, ale jednocześnie ta konsystencja jest dość lekka. To absolutnie nie będzie korektor typu Rimmel, Multitasker czy nawet Bourjois, ten najnowszy. Krycie ma średnie. Takie powiedziałabym, że w sam raz na dzień. Chociaż w nazwie jest tu napisane Camo Concealer, czyli sugerowałabym, że będzie to coś w rodzaju kamuflaża, coś mocniej kryjącego. Ale fajnie rozświetlił. Za chwilę pokażę Wam z bliska, jak wygląda. Na razie satysfakcjonuje mnie ten efekt. Nie jest sucho, nie powchodził ten korektor zanadto w zmarszczki, nie pogryzł się też z kremem, ładnie się zaaplikował. Krycie, tak jak powiedziałam, średnie, w sam raz na dzień. Może dołożę sobie po prostu jeszcze taką minimalną kropeczkę tutaj. Puff Cloud od Paese. Delikatna chmurka pudru. Super. Fajne duo. Paese Puff Cloud i Trend It Up. Korektor pod oczy. No, tak to powinno wyglądać, moim zdaniem. Tak lubię, jak wygląda okolica pod oczami. I nakładam jeszcze trochę bronzera, żeby wzmocnić efekt konturowania i nie będę dzisiaj nakładała typowego różu, ponieważ musiałabym go użyć w takim dość ciepłym odcieniu, żeby pasował mi do bluzki, żeby to wszystko było zachowane w harmonii. Natomiast mam dość chłodne oko. I tutaj z kolei będzie mi się nie zgrywało, więc rezygnuję z różu i zostanę tylko przy bronzerze. A bronzer to Affect G0012, w którym już właśnie przed chwilą zobaczyłam denko.
Dobra, trochę cienie po kolei. Wróćmy do dolnej powieki, bo jeszcze nie zakończyliśmy makijażu oka, a ja już chciałam Wam pokazać kolejny produkt, jakim jest rozświetlacz, ale nie, skończmy oko i wracam do paletki Catrice, małego pędzelka i przyciemnię sobie dolną linię. I ta sama sekwencja kolorystyczna ląduje na dolnej powiece, czyli jaśniejszy cień, później troszeczkę ciemniejszy i na koniec rozblendowuję wszystko czystym pędzlem. I teraz możemy przejść do kolejnego produktu, jakim jest Trend It Up po raz kolejny. Wypiekany cień do powiek Pure Nude. Ja mam go w odcieniu 030 i tu jest napisane Wet and Dry, czyli tego rozumiem, że można go nakładać na sucho i na mokro. I w momencie, kiedy go sobie swatchowałam w sklepie, ja byłam pewna, że dotykam rozświetlacza. I myślę, że będę go tak też wykorzystywała jako chłodny rozświetlacz do policzków, ale sprawdźmy w wewnętrznym kąciku, jak on się będzie prezentował.
Jest dość poprawnie, ale szału nie ma. Pigmentacja średnia, błysk średni i dodatkowo wydaje mi się, że wygląda trochę sucho, szczególnie w wewnętrznym kąciku.
Dobra, dorysowałam kreski i widzę, że jaskółki trochę mi za nisko wyszły, powinnam je podciągnąć nieco wyżej, więc trochę ciemnego cienia jeszcze tutaj w zewnętrznym kąciku. Oszukam, że jednak w tym miejscu kończy mi się oko. A z tym oszukiwaniem to ostatnio jeden z komentarzy pod filmem dał mi do myślenia, ponieważ napisał go mężczyzna, tak wnioskuję, po niku, że i to się pojawiło pod filmem o rozświetlaczach i bronzerach do ciała, że my kobiety to jednak całe życie oszukujemy. Najpierw makijażem, a później oszukujemy, że jesteśmy opalone, wcale nie będąc opalone. No tak. Takie z nas oszustki. I chciałam odpowiedzieć jakoś ironicznie, bo ja lubię na tego typu komentarze odpowiadać z ironią. Na początku trochę mnie wkurzył, ale tak, my całe życie oszukujemy. Od zarania dziejów, od czasów Kleopatry, poprzez średniowiecze. Tam to się działo. Całe życie żyjemy w kłamstwie.
Poprzez właśnie makijaż. Ale ja się wcale z tym źle nie czuję. Mało tego, ja opowiadam Wam, jak to robić i które z kosmetyków są najfajniejsze do tego celu. Więc jestem chyba jeszcze gorsza. No, teraz dałam sobie do myślenia. Dobra. Trochę oszukałam, że moje oko jest nieco bardziej migdałowate. I przechodzimy do kolejnego kroku, jakim jest tusz do rzęs. Marka Essence I Love Extreme maskara, która ma być pogrubiająca, ponieważ szczoteczka jest bardzo duża i tusz jest też gęsty. Ja myślałam najpierw, że ta maskara ma takie, wiecie, mikrowłoski, bo w momencie, kiedy się wyciąga ten tusz, no to właśnie on jest na tyle gęsty, że trochę tego tuszu wychodzi poza opakowanie. I myślałam, że te farfocelki to są właśnie takie włoski, które mają zadanie nam zagęścić rzęsy. No ale jednak powycierałam o chusteczkę, żeby sprawdzić konsystencję tuszu i nie, tutaj się nic nie dzieje, nie ma żadnych włosków, ale on naprawdę jest bardzo, bardzo gęsty. No maskara jest naprawdę bardzo mocno pogrubiająca i nabiera się też bardzo duża ilość tuszu. I mimo tego, że ja wycierałam nadmiar o kołnierz, to żeby nie posklejać sobie maksymalnie tych brwi, bo chciałabym jeszcze troszeczkę je dopracować, wytrę o chusteczkę, czego normalnie nie robię, ale tutaj było naprawdę bardzo dużo tego tuszu. I dokładając kolejną warstwę po prostu posklejałyby mi się rzęsy. Fajny efekt pogrubienia, jeżeli lubicie taki mocny look rzęs, to ta maskara rzeczywiście taki daje. <laughs> To nie będzie taki efekt 3D, jaki ja lubię. Ok, jedno poszło. Drugie. Ja tylko dotykam. Nawet nie jestem w stanie, wiecie, tak przyciągnąć za bardzo, bo boję się, że... O! Po pierwsze nałożę za dużą ilość, tak jak to właśnie teraz ma miejsce. I że zrobię sobie smugę, dotykając skóry po prostu. No, <laughs> może nie jest to najłatwiejsza szczoteczka do pracy na dolnej powiece, ale jakoś to poszło. No i makijaż jest prawie skończony, ale brakuje jeszcze rozświetlacza. Pomyślałam, że wykorzystam ten błyszczący cień. On jest rzeczywiście chłodny, ponieważ no, widoczna jest różowa poświata, więc może niekoniecznie dzisiaj do bluzki, ale chciałabym sprawdzić, na ile on jest w stanie rozświetlić policzek. Widzę, że na pędzel nakłada się bardzo skąpo. Może się mylę.
No, tak jak powiedziałam, dość skąpo, albo delikatnie, albo subtelnie. No nie, nie mogę powiedzieć, żeby był niewidoczny, ale rzeczywiście ten blask jest taki, wiecie, bardzo wyważony, bardzo delikatny. Kochani, makijaż skończony, podsumujmy sobie zatem szybciutko to, co się dzisiaj tutaj wydarzyło. Kosmetyków nie ma dużo, więc podsumowanie też będzie krótkie, ale jakie to jest fajne! 23 zł, paleta mała, kompaktowa, idealna na wyjazdy, idealna do tworzenia makijaży dziennych, bo jakość jest fantastyczna. Cienie są naprawdę jedwabiście miękkie, bardzo ładnie się rozcierają, bardzo ładnie się nakładają. Przefantastyczna pigmentacja. Nic dodać, nic ująć. Bardzo dobrze mi się dzisiaj z nią pracowało, naprawdę godna uwagi i warta grzechu. Chociaż ten grzech będzie malutki, bo wart tylko 23 zł, ale jednak. Co jeszcze było dzisiaj fajne? Korektor. To jest marka własna DM, Trend It Up. Poradził sobie i to bardzo dobrze na mojej dojrzałej skórze. Nie powchodził zmarszczki, nie wygląda sucho. W połączeniu z Puff Cloud od Paese turbo rewelacyjnie, dziennie, świeżo, nie sucho. Nie sucho. To jest podstawowa dla mnie i najważniejsza informacja. Kilkanaście złotych. Więc po ten korektor to już musicie udać się do DM-u albo znaleźć go na stronie internetowej. Oczywiście linki wszystkie postaram się w opisie tego filmu umieścić, żebyście mogli bez trudu wszystko znaleźć. Złotówka od Glam Shopu. Gdzie ona mi się tutaj schowała? Kolejny błyszczący cień. Tym razem w złocistym, szampańskim odcieniu. Jeżeli szukacie tego typu właśnie ciepłego błysku na powieki, jeżeli tworzycie swoje makijaże albo po prostu brakowało Wam ciepłego blasku na powiece, to złotówka naprawdę daje radę. Rzeczywiście troszeczkę się te opiłki osypują na policzki, więc sugerowałabym jednak klej do cieni, no ale zresztą widziałyście w zbliżeniach. Nie jestem przekonana, czy ten cień będzie dla wszystkich na co dzień, bo ten blask bije po oczach. Reszta taka sobie. Tusz do rzęs. Ja mam zbyt krótkie rzęsy, za małe oczy na tego typu szczotę. Ja lubię jednak bardziej precyzyjne, troszeczkę się może dłużej pobawić, ale jednak wyciągnąć, wydłużyć, popracować po prostu trochę bardziej nad tymi rzęsami, żeby one wyglądały na bardziej właśnie dopracowane. A teraz mam takie posklejane trochę kluchy. Wiem, że są fanki bardzo mocno pogrubiających tuszy, więc to jest jeden z nich. Przy moich małych i krótkich rzęsach ta szczoteczka z tą ciężką formułą nie do końca się sprawdziła, ale zrobił to, co miał zrobić. To, co producent tutaj obiecywał, czyli bardzo mocno pogrubił rzęsy.
I kolejna taka sobie dzisiaj rzecz. Nie jest absolutnie źle i fatalnie, natomiast trochę sucho wygląda jako cień w wewnętrznym kąciku, szczególnie właśnie na dojrzałej powiece. Jako chłodny rozświetlacz, proszę bardzo. Nie jest drobinkowy, nie widać takich drobinek brokatu, więc jak najbardziej. Ja będę raczej z niego korzystała zimą, wtedy kiedy moja skóra nie będzie totalnie opalona i będę szukała właśnie tych chłodnych tonacji, które będą ładnie zgrywały się z moim naturalnym kolorytem skóry, bo ja jednak zimą jestem bardziej chłodna. To wtedy jako rozświetlacz, jako cień może nie do końca. I w DM-ie, w tej drogerii nie tylko kolorówka, ale słuchajcie, jest mnóstwo kosmetyków pielęgnacyjnych i to właśnie tych marek własnych, które są w fantastycznej cenie, żele pod prysznic, szampony do włosów, tego jest naprawdę masa i zrobiłam również zakupy, więc część pewnie trafi do ulubieńców, bo testuję już od dłuższego czasu, ale muszę Wam powiedzieć o odżywce już teraz, bo nie wiem, kiedy będą ulubieńcy, ale trafiłam na Pantene Pro V i tej odżywki, maski w zasadzie, bo o niej powiedziała moja koleżanka z Niemiec. Ja tej maski nigdy wcześniej nie widziałam nigdzie. Być może się mylę. Natomiast wydaje mi się, że jej nie widziałam albo nie szukałam, ale w oczy mi się rzuciła właśnie tam w tym DM-ie maska do włosów Pantene Pro V. Słuchajcie, to jest znalezisko roku. To jest maska, która mogłaby spokojnie kosztować 5 razy więcej. Ona daje tak fantastyczne efekty. Wkleję Wam gdzieś tutaj zdjęcie, bo ja jestem <laughs> totalnie zakochana w tej masce. Trafi do ulubieńców. Dzisiaj chciałam Wam tylko dać znać, że znalazłam kolejną włosową perełkę, ale o niej opowiem niedługo w jakichś ulubieńcach. Kochani, na dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Życzę Wam z tego miejsca udanego tygodnia, cudownego weekendu. Widzimy się w kolejnym filmie za tydzień w piątek o godzinie 19. Do zobaczenia.